Panowie i panie, wracamy do Truck Simulatora 25. Tym razem w wersji na VR. Czy może być gorzej niż w oryginale? To znowu spartolili. I czym nas oszukali w opisie? Tego dowiecie się w filmie. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy może od tytułowego zdjęcia, na którym widzimy widok z kabiny. Już z kilometra widać, że to dzieło AI. I to kiepskie. Dlaczego? Już tłumaczę. Choć pewnie większość z Was sama to zauważyła. Skoro to przygoda amerykańskim truckiem, to dlaczego kierownica jest po prawej stronie? Ja wiem, że Trump próbuje wiele zmienić, ale raczej nie ruszałby kierownicy. Jeśli ktoś ma przecieki, że ma być inaczej, dajcie znać w komentarzach. Podobno ten tytuł został zaprojektowany specjalnie pod VR. No, nie bardzo. Wszystko jest żywcem zerżnięte z, nazwijmy to, normalnej wersji. Misje są w innych miejscach, ale wygląda tak, jakby zrobił to jakiś bot. Na chybił trafił. Nie, nie jest to żadna wyjątkowa wersja. To po prostu sposób na sprzedanie tej samej gry z drobnymi zmianami. No dobra, lądujemy w ciężarówce i na początku jest to uczucie wow, może tego nie schrzanili. Ale przecieramy oczy i widzę wyraźnie. Mamy mnóstwo wskaźników, przycisków i innych bajerów. Ale możemy tylko kręcić kierownicą i wrzucać bieg do przodu lub do tyłu. Reszta to po prostu nieruchomy obrazek. Nasza pełna kontrola nad ciężarówką jest więc mocno na wyrost. Ale to wszystko to i tak drobiazgi. Bo wiecie, co według twórców jest prawdziwym game changerem? Lusterka. Tak, lusterka. Bo dzięki nim możemy monitorować drogę oraz ruch. Ten zachwyt nad lusterkami chyba ma nam zasugerować, ile pracy w nie włożono, żeby dało się przez nie cokolwiek zobaczyć. Ale moim zdaniem szału nie ma. Trzeba się mocno wpatrywać, żeby dostrzec latarnie czy inne, mniejsze detale. Wracając jeszcze do naszej interaktywnej kabiny. Po kilku misjach zauważyłem dziurę w podłodze, tam gdzie powinien być drążek zmiany biegów. Czyli kiedyś był manual, ale zrobiono z niego automat. Super interaktywne zegary albo mają po dwie wskazówki, po jednym wskaźniku na zerze, a druga na maksie, albo są widoczne tylko w słońcu i znikają w cieniu. Tak wygląda ich interaktywność. Oczywiście żadnych długich tras tu nie ma. Rekordowe przejazdy trwają po kilka sekund. Otwartego świata również nie uświadczymy. A co z menu? Zawsze jakoś dziwnie krzywe, a mapa jest praktycznie nieczytelna, chyba że przybliżymy się na centymetr. Wtedy może uda się rozpoznać cyfry z misjami.
Normalna wersja gry to jakieś 2 godziny zabawy. W wersji VR ten czas trzeba podnieść do około aż 4 godzin, bo ograniczona widoczność skutecznie utrudnia grę. Mamy do wykonania 100 misji i uwaga, nie dostajemy kompletnie nic za ukończenie ostatniej z nich. No dobra, a co się dzieje na drodze? Nie wiem dlaczego, ale pojawiają się tylko 3 rodzaje pojazdów. Czarne wozy mafii, białe furgonetki, pewnie też mafii oraz fałszywe radiowozy. Dlaczego fałszywe? Bo gdy spowodujemy kolizję, nie reagują, a zamiast tego teleportuje się przy nas prawdziwa policja i wystawia mandat. A czym zajmują się oni? Ano patrolują sobie okolice w ciekawy sposób. Ruch drogowy to czasem czysta masakra. Dzieją się rzeczy, których nie sposób ogarnąć rozumem. Ale czego się spodziewać po grze, w której pojazdy holują się nadal na gumce recepturce? Nie można oczekiwać od kierowców, że będą wiedzieli, co robią. Dlatego, gdy już mamy dość tej absurdalnej symulacji, warto zanurzyć się w naturze, wziąć głęboki oddech przy zielonym drzewie i wrócić do użerania się ze skrzynią biegów, w której wsteczny wchodzi tylko, gdy mamy dobry humor. Podsumowując, za grę zapłaciłem 89 zł i absolutnie nie polecam kupować jej za taką cenę. Uważam, że 19 zł to maksimum. Jeśli naprawdę chcecie to sprawdzić, to może 29. Jeśli stoicie nad wyborem wersja VR czy zwykła, to może faktycznie VR, bo przynajmniej jest trudniejsza i zajmie wam więcej czasu i wyjdzie wam lepsza, słuchajcie, reakcja łańcuchowa między złotówką a godziną grania. Cześć!